Cześć, cześć, Happy Life, kolejna odsłona. To jest życie, o którym każdy kłamie na Instagramie, śpiewa PZ w jednym ze swoich utworów. I kiedy tak zastanowisz się nad tym, jak wyglądają dzisiaj social media, to faktycznie potrafią często zdołować, że nie prowadzimy aż tak fajnego i zajebistego życia, jak prowadzi wiele osób z twojego otoczenia. I ja dzisiaj chciałem powiedzieć tobie jedną rzecz. Kiedy wrzucam relacje na Instagrama, czy na TikToka, czy na Facebooka, to te relacje zawsze są z czegoś fajnego. Albo jak lecę samolotem, albo jak ten samolot ma świetne widoki za oknem, albo kiedy jest piękny zachód słońca, albo kiedy doświadczam czegoś niesamowitego, albo kiedy coś na moich oczach dzieje się takiego, co mnie bardzo mocno zafascynowało. Albo kiedy spotykam się z przyjacielem, przyjaciółką, z kimś, z kim lubię spędzać czas, albo kiedy jestem na jakimś wyzwaniu biznesowym, wydarzeniu, evencie. Ale to są tylko wybrane momenty. To są tylko minuty albo godziny, nawet w dobie. I kiedy zbierzesz te wszystkie relacje, te wszystkie zdjęcia i filmy w jedną całość, to wychodzi, że tych cudownych, wspaniałych momentów jest kilka, kilkanaście minut, może kilkadziesiąt minut. Okej, bywają dni, że jest tego parę godzin. Ale całe pozostałe życie to jest turbo normalne życie. I chciałem Ci powiedzieć dzisiaj w odcinku Happy Life, że nawet najbardziej przejaskrawione gwiazdy, które obserwujesz, nawet najbardziej kolorowi i zabawowi i eventowi ludzie, których masz przyjemność lub nieprzyjemność obserwować w social mediach, prowadzą bardzo normalne życie, kiedy kamery są wyłączone. Ja kiedy ostatnio się złapałem na tym, oj, Wojtek zrobił program o depresji i mówi, że najbardziej wkurza ludzi, kiedy są w depresji, kiedy są w takich stanach, kiedy słyszą od tych ludzi z internetu, ja sam to często robię, weź się w garść, uśmiechnij się, życie jest piękne. I zdaję sobie sprawę z tego, że kiedy ktoś z boku patrzy na przykład na mój Instagram czy Facebook, mógłby wyciągnąć błędne założenie, że w zasadzie poza podróżami to w moim życiu ewentualnie jeszcze są fajne restauracje, clubbingi, a może fajni przyjaciele i tylko i wyłącznie to jest moje życie. Otóż nie. Ja kiedy jestem na miejscu w Bielsku, codziennie jeżdżę do pracy na godzinę 8 i częstokroć wychodzę z niej o godzinie 15 czy 16, a bywa, że później. Okej, bywają też dni, że wcześniej. Kiedy jestem w delegacjach, to bardzo często jestem w delegacjach biznesowych, ale na Instagramie jest tylko, wiesz, filmik, jak piękne chmury ozdabia zachodzące słońce. I chciałem Ci dzisiaj przyznać do tego, w imieniu tych wszystkich i instagramerów, i influencerów, ale też ich przede wszystkim patoinfluencerów, że oni wszyscy oszukują. Ja również. Ja również kłamię w relacjach.
Emotional damage.
To znaczy kłamie. Pokazuję tylko te rzeczy, które chcę, żeby wybrzmiały, żeby były widziane, żeby były zaobserwowane. I tak robią absolutnie wszyscy. I pomyślałem sobie, że wkrótce nagram serię filmików na swoje te social media, jak TikTok czy Instagram, gdzie po prostu nagram coś z drogi do pracy. Że to jest najnormalniejsza w świecie trasa, zajmuje mi 15-17 minut, że na tej trasie często bywają korki, że na tej trasie często się wkurzam za kierownicą, że na tej trasie jest tak jak na twojej trasie do pracy. Niczym się nie różnimy w tym temacie. I dlaczego to dzisiaj wszystko mówię? Dlaczego ten odcinek jest takim rodzajem spowiedzi? Ja nie jestem, jestem mikroinfluencerem, bardzo mikroinfluencerem, tak? Moje media społecznościowe obserwuje kilkadziesiąt tysięcy osób i mają kilkanaście milionów wyświetleń, więc wydawałoby się, że dużo. Nie, to nie jest dużo, są twórcy o znacznie, znacznie większym dorobku w swojej karierze. Robię to też stosunkowo krótko. Natomiast już dzisiaj wiem, że nawet ja mogę irytować treściami, które publikuję na swoich mediach, kiedy wiecznie widzisz samoloty, lotniska, podróże, zabawę, fajne miejsca i tak dalej. I właśnie ja chcę ci powiedzieć, że tak nie wygląda prawdziwe życie. Że aby były te fajne miejsca, lotniska, podróże, trzeba bardzo dużo, a przynajmniej bardzo mądrze pracować. Że trzeba wiele poświęcać, że trzeba czasami nie przespać wielu nocy, że kiedy pracownicy o godzinie 16 zamykają biuro i mogą się zająć swoim życiem, to ty tak naprawdę jako przedsiębiorca, tak jak ja, często tym swoim życiem nie możesz się zająć, bo ten biznes wypełnia niemalże całą przestrzeń życiową, ona się zaciera nagle. Ja to staram się bardzo mocno rozgraniczać, to jest turbo trudne. I że ludzie widzą tylko fajny samochód, a nie widzą leasingu, który za niego płacisz. Ludzie widzą podróż, a nie wiedzą, że w czasie tej podróży robisz interesy, często stresujące chwile, często jakieś inne rzeczy. Ludzie widzą tylko to, co chcą widzieć i w tobie, i we mnie oczywiście. Ja się czasami eksponuję z tymi rzeczami i to właśnie ja ci dzisiaj mówię. Nie wierz w to, co widzisz w internecie, nie wierz w to, co widzisz w mediach, ponieważ większość z tych ludzi pokazuje tylko i wyłącznie swoje kolorowe zakamarki życia. Wielu ludzi, którzy się do ciebie szczerze uśmiechają z ekranu telefonu, ma depresję. Wielu ludzi, którzy się do ciebie uśmiechają i próbują cię przekonać, jak zajebiste życie prowadzą, są smutni i często są samotni, mimo że otaczają ich tłum ludzi. To smutne, ale wybrali taki los, wybrali taką ścieżkę. Dlaczego to tobie mówię? Dlatego, żebyś umiał złapać balans. Jeśli nie jesteś influencerem, jeśli oglądasz i jesteś tylko i wyłącznie konsumentem tych treści, to pamiętaj jeszcze raz, że tak nie wygląda życie. Ich życie również tak nie wygląda. A jeśli wygląda, to przez krótką chwilę. Dlatego, że za każdą dawkę dopaminy, za każdą dawkę pewnych nakręconych sztucznie emocji każdemu przychodzi zapłacić cenę, którą mózg musi w jakiś sposób odebrać. Albo w postaci smutku, albo w postaci zniechęcenia, albo w postaci wypalenia, albo w jeszcze gorszych sytuacjach w postaci depresji. Dlatego taki dzisiaj film nieco inny niż moje treści w social mediach, czy w ogóle na tym kanale, czy na kanale Happy News, który Wam również polecam, bo tam pozytywne treści w każdym tygodniu się pojawiają. Ponieważ ten filmik dzisiaj jest turbo potrzebny. Bardzo mało jest w mediach społecznościowych, bardzo mało jest na YouTubie równowagi. Prawie żaden influencer, żaden twórca nie poświęca czasu na refleksję, jak mój film wpływa na widza i na jego psychikę. Większość influencerów, większość twórców internetowych dba o jeden parametr. Wyświetlenia, bo za nim idą reklamy, za nim idzie AdSense, za nim idzie YouTube Sense, za nim idą pieniądze najzwyczajniej w świecie, za nim idą współprace, za nim idą i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I dlatego taki głos rozsądku, który mówi ci łap balans, ponieważ to, co widzisz w sieci, to, co widzisz na swoim ulubionym programie w social mediach, nie jest prawdą. Na YouTubie jest mnóstwo programów, które pokazują byłe gwiazdy YouTube'a, jak ich kariery często eksplodowały, jak byli podziwiani przez młodych ludzi albo i starszych ludzi, a dzisiaj ich nie ma, dzisiaj często, tak jak powiedziałem wcześniej, leczą depresję, czy w którymś momencie przegięli, zrobili coś takiego, że internet, fani jakby skreślili tą osobę. Ja bym chciał, żebyś ty był dzisiaj świadomym konsumentem tych treści. Jako rozrywka super, ale też ograniczaj. Ustaw sobie timery w aplikacjach. Zobacz sobie, ile czasu spędziłeś ostatnio na YouTubie, na Instagramie, na Snapie, na jakimkolwiek medium, z którego często korzystasz, na TikToku, to jest dopiero pożeracz czasu. Scrollowanie, ile ci zajmuje czasu. Zobacz, ile i wyciągnij wnioski, czy było warto. Znaczy ja już znam, ty też znasz odpowiedź. To jest odpowiedź, której nie chcemy sobie tak wprost powiedzieć. W zeszłym tygodniu zmarnowałem 16 godzin, albo w zeszłym tygodniu zmarnowałem 40 godzin, bo to są, wiecie, takie liczby. Bo to strasznie wkurza, nie? Że to była nasza decyzja, scrollowanie. Ja też scrolluję telefon. I ja też biję się po łapkach każdego dnia, żeby tego nie robić, żeby się natychmiast uwolnić od tego bardzo złego, turbo złego nawyku. Scrollowanie wciąga, ale pamiętaj, że na przykładzie młodych ludzi i różnych badań, my w ciągu pierwszych 10 minut dzisiaj rano scrollując telefon, TikToka czy Instagrama, dostarczamy dawkę dopaminy, jaką kilka lat temu dostarczaliśmy w ciągu całego dnia, od momentu, kiedy wstaliśmy do momentu, kiedy zasnęliśmy. To szokujące wyniki badań, ponieważ organizm musi gdzieś łapać balans i musi nam gdzieś zabrać tą energię, którą dostarczył. Te nadwyżki emocjonalne, które wyeksploatowaliśmy już w godzinie 7, 8, 9 rano, będą w którymś momencie nam musiały zostać zabrane.
Dlatego tak istotne jest, żebyś był świadomym konsumentem treści, które połykasz z internetu, z telefonu, z komputera, z telewizora, bo to ty decydujesz, co oglądasz. Nawet to, że teraz oglądasz mnie, to jest twoja decyzja. Ja się cieszę, że tu jesteś, ale chciałbym, żebyś zaraz po obejrzeniu tego programu wyłączył telefon i poszedł się przejść. Napił się szklankę wody, zrobił krótki spacer, porozciągał się, a może wziął książkę. Ja wiem, to takie staromodne, kto by ci czytał książki. No nie, myślę, że warto wrócić do takich staromodnych nawyków, bo one leczą twoją duszę i leczą twój mózg, a to jest coś, co no nie ma ceny, bo na to nie ma lekarstwa, wiesz. Nie jesteś w stanie kupić tabletki dzisiaj leczącej cię z tego, że wessano z ciebie energię na scrollowanie social mediów. Nie ma dzisiaj lekarstw na to. A jeśli, to być może jakieś wkrótce psychotropy. Być może już takie są, nie znam. Jeśli wiesz o czymś takim, to możesz oczywiście napisać w komentarzu, chociaż nie wiem, czy jest nam to potrzebne, bo są prostsze metody bez farmakologii, żeby się odciąć, żeby absolutnie scrollować i korzystać z tej elektroniki jak najmniej. Ale wracam do sedna dzisiejszego odcinka. Wszyscy kłamiemy. Większość programów, które oglądasz, nie dbają o to, jak zachowuje się twój mózg, kiedy to oglądasz. Dlatego postanowiłem, że program Happy Life to tylko i wyłącznie dobre treści, tak? Tu nie będzie nigdy kontrowersji, tu nie będzie nigdy łamania jakichś ogólnych zasad. Być może powieje nudą dla kogoś, ale za to będzie zawsze pozytywne podejście do świata, zawsze pozytywne podejście do ludzi, zawsze chodzenie po słonecznej stronie życia, zawsze uśmiech, zawsze dbanie o to, jakie nawyki podkręcać, żeby ten uśmiech nam z twarzy nie schodził i żeby on był naturalny, a nie wymuszony. To są treści, które postanowiłem przemycać do twojego mózgu w kanale Happy Life oraz w krótkiej formie, którą mój zespół wycina i wrzuca na TikToki, Instagramy czy shortsy na YouTubie. Natomiast jeśli masz ochotę oglądać tego więcej, postaram się to robić w miarę regularnie, być może nawet raz w tygodniu. Zasubskrybuj kanał, daj łapkę w górę, ustaw dzwoneczek, żeby kolejny odcinek Cię nie ominął. To rodzaj wsparcia dla mnie również, żebym wiedział, że to, co robię, ma dla Ciebie sens i jest dla Ciebie ważne. Oczywiście możesz też o tym napisać w komentarzu. Możesz napisać też w komentarzu, ponieważ kanał jest bardzo malusieńki, ma dopiero kilkunastu subskrybentów, może kilkudziesięciu, dopiero się rozwijamy. Nie wiem, ile ma na momencie, kiedy ten odcinek jest publikowany. Natomiast możesz też mieć wpływ na to, co na tym kanale będzie. Słuchaj, to spektrum informacji, które możemy się dzielić z zakresu mindsetu, podejścia do życia, pozytywnych wibracji jest nieograniczone. Jest absolutnie nieograniczone. Internet to nie tylko wciąganie żelków nosem. Internet to nie tylko challenge bzdurne, kto zje ile burgerów w jak krótkim czasie. Internet to nie tylko całe to bagno, które wpisujesz i jest tego potąd. Internet to mogą być też dobre i budujące treści. I takie właśnie chcę i dostarczam Ci w kanale Happy Life. Dziękuję, że jesteś ze mną. Już teraz zapraszam Cię do kolejnego odcinka. Pozdrowionka. Do zobaczenia. Cześć.